Mają rozmach z tym centrum handlowym. W Bangkoku, w dzielnicy Sukhumvit znajduje się centrum handlowe Terminal21, na którego ostatnim piętrze znajduje się wielka strefa gastronomiczna Pier21, gdzie można zjeść klasyczny tajski street food w bardziej cywilizowanych warunkach niż po prostu na ulicy. Idziecie po taką kartę, wpłacacie na nią pieniądze i tą kartą płacicie sobie za jedzonko w tych wszystkich miejscach. Jesteśmy w Pier21 i jesteśmy tak cool, że szkoda gadać. Byliśmy tu 3 lata temu i byliśmy zajebiście zadowoleni. Żeby nie było, że tutaj kogoś robimy w kulki. Nie wiem, czy wyostrzy. Te GoPro wyostrzysz? Zapłaciliśmy 80 batów.
ไม่เอาถั่วงอกครับ ไม่เอาถั่วงอก
A dzisiaj, co prawda wszystko, co tu jest na stole, kosztowało mniej niż 20 zł, ale jest kuźwa fatalne. Nie do zjedzenia po prostu. Idziemy zaraz gdzie indziej.
Dostałam ćwiartkę jajka, które jest wetknięte na wiór w skorupce. No jak można ćwiartkę jajka w skorupce podać? Dziękuję.
Żeby była jasność, 3 lata temu było mega i też płaciliśmy bardzo mało, ale teraz to jest po prostu kurwa katastrofa, nie?
ไม่ช้อนกับส้อมนั่นแหละ
Mango sticky rice za 35 batów, czyli jakieś tam 4 złote. Zobaczymy, jak smakuje. Jak?
Mango jest dobre.
Mango jest dobre, więc tyle dobrze. Mango było dobre, bo mango sticky rice jako danie ogólnie nie było dobre, bo kurwa ryż był słony. Ja pierdzielę, nie mam pojęcia, co tu się stało. No, ludzi tu jest mnóstwo, tutaj jest spory przemiał tego jedzenia, a naprawdę dzisiaj jesteśmy mega niezadowoleni. A kurde, specjalnie tutaj jechaliśmy, bo wiedzieliśmy, że tu jest dobre i tanio.
Tu są dania po kurde 4 zł, 5, 6, to takie drogie to już kosztują kurde dychę. Przykre to jest, bo to jakbyśmy jedno danie kupili, ale kupiliśmy 4. I kurwa 4 były niedobre. Przykro mi. A tak zajebiście dobrze wspominałem to miejsce. Na ten moment nie polecamy. Kurde, serio, myślałem, że nagramy laurkę dla tego miejsca, bo to jedzenie nam tutaj smakowało, ale coś się kuźwa popsuło. 2 tygodnie jedzenia azjatyckiej kuchni. Czas na param pam pam pam. Chwilowo obraziliśmy się na azjatyckie jedzenie, więc wylądowaliśmy w Maku. A jedliśmy już w tym Maku, więc to nie był McDonald's, który trzeba było odwiedzić, bo jedliśmy już w nim w zeszłym roku i 3 lata temu. To jest super, że to wszystko kosztowało 34 zł. I kurde, wiemy, że będzie dobre. Dajcie znać, jakie są wasze odczucia po wizycie w Pier21, a może jadacie tam regularnie. Jak nie byliście tam, a będziecie w Bangkoku, to oczywiście zachęcamy odwiedzić to miejsce, żeby sprawdzić na własnej skórze. Może po prostu to nie był nasz dzień. Sekcja komentarzy należy do Was, a jak interesujecie się Azją, to zapraszam do obejrzenia naszych filmów z Laosu. Tu na zachętę wlatuje lot paralotnią nad Vang Vieng. Także do zobaczenia za chwilę.